Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś chcę Wam pokazać najprostszy sposób na sos pieczarkowy. Przygotuję go z dwóch rodzajów pieczarek, będą to białe pieczarki i ciemne. Chcę Wam pokazać taki najłatwiejszy sposób, jaki znam. Będzie on na bulionie warzywnym z odrobiną kwaśnej śmietany i zagęszczoną mąką. Także możemy zaczynać. Pieczarki możemy pokroić w kawałki takie, jak lubimy. Mogą to być ćwiartki, mogą być półplasterki. Ja pokroję akurat teraz w półplasterki. Za chwilę pokroję też inne kawałki, tak żeby się nie nudziły te, te kawałeczki w sosie. Tak żeby były różne. Na przykład takie ćwiarteczki fajne możemy wykroić. Ewentualnie możemy też w kostkę pokroić. To już jak kto lubi. Krójcie sobie tak, jak lubicie. Ja sobie pomieszam różne rodzaje. Tak, żeby różne też tekstury były w tym sosie, a nie wszystko jednakowe. Sosik, który robię, idealnie nadaje się do gołąbków czy placków ziemniaczanych. I też Wam polecam na przykład zrobić do tego sosu placki ziemniaczane. Dobra, pieczareczki mamy pokrojone. Teraz pokroję w kostkę dwie cebulki małe. Myślę, że powinny wystarczyć na około pół kilo pieczarek. Taką grubszą kostkę pokroję, żeby je było czuć i widać. I jeszcze do tego dwa ząbki czosnku. Rozgniotę je i lekko posiekam. Teraz go troszeczkę posolę i go rozetrę. Dzięki temu wyciągniemy z niego wszystkie soki i cały smak pięknie przejdzie nam do sosu. No i tak to powinno wyglądać. Teraz tak, rozgrzejemy sobie patelnię i wrzucimy na nie masełko. Masła potrzebujemy dość dużo, na taką ilość gdzieś z pięćdziesiąt gram na pewno. Jak się nam masło roztopi, wrzucę sobie czosnek i cebulę na patelnię. Dobra, to wrzucam czosnek, żeby oddał najpierw wszystkie aromaty. Dosłownie na dziesięć piętnaście sekund. I zaraz potem wrzucę cebulę.
Teraz ją lekko przesmażymy, tak żeby się zeszkliła, ale żeby nie była yy, brązowa. Musi być jeszcze taka delikatna, jasna. Dobra, idealny moment, żeby dołożyć pieczarki. I teraz je będziemy smażyć, następnie dusić. Na początku nie mieszam, tylko tak zostawiam na chwilę, żeby złapały kolorek od spodu, a potem będziemy mieszać już co jakiś czas. W tym momencie słyszę, że zaczyna się wytrącać woda z pieczarek. To sobie podkręcę temperaturę, żeby ją szybciej odparowywać, żeby nadal się smażyło, a nie gotowało. Chodzi o to, że podczas smażenia y, nadajemy im jak najwięcej smaku. A jeżeli je po prostu poddusimy, podgotujemy, no to, no to faktycznie ten smak będzie troszeczkę nam y, brakować w tym sosie. Dobra, teraz pieczareczki możemy podlać naszym bulionem warzywnym. Około dwieście do dwieście dwadzieścia mililitrów na tą ilość, co tutaj mam. Też nie chcę, żeby nasz sos pieczarkowy był bardzo płynny, chcę, żeby tych pieczarek było w nim dużo, a mało sosu, żeby był taki naprawdę mega grzybowy, gęsty. Niech się to gotuje, a ja sobie w międzyczasie skręcę ogień na mniejszy i przygotuję do zagęszczenia mąkę ze śmietaną. Około półtora łyżki mąki, takiej stołowej do zupy. Powinno wystarczyć na tą ilość. Ze trzy łyżeczki śmietany kwaśnej w tym przypadku. Możemy też gotować ze śmietaną słodką. Ja dzisiaj używam kwaśnej, ponieważ na taką mam ochotę. Według mnie na kwaśnej smakuje sos lepiej z plackami ziemniaczanymi. Także dzisiaj będzie naprawdę świetny obiad. I tutaj do tej mąki i śmietany musimy dodać odrobinę wody, żeby się to po prostu ładnie rozprowadziło, zamieszało, żeby kluski się nie porobiły. Wymieszamy sobie to tak około pół minuty, minutę, żeby się mąka idealnie rozprowadziła. Doprawię sobie to jeszcze pieprzem. Wcześniej już próbowałem, soli nie potrzeba, ponieważ ten bulion był dobrze doprawiony, ale gdybyście potrzebowali, to sobie po prostu posólcie, jak uważacie jeszcze. I teraz całą tą mieszankę śmietany z mąką i z wodą wlejemy do sosu. Pogotuję go jeszcze ze dwie trzy minutki i będzie gotowy.
Jeżeli chcecie, możecie na przykład sobie wkroić świeżą pietruszkę do sosu, czy też szczypiorek, ewentualnie suszony majeranek, ale to już kto co lubi. Ja dzisiaj robię naturalny sosik, bez żadnych dodatkowych ziółek. Na taki mam ochotę. Wygląda mega apetycznie w tym momencie, ale jeszcze chwileczkę mu damy, niech się dogotuje. Sosik pieczarkowy gotowy. Smakuje wyśmienicie na pewno. A do nich polecam zrobić placki ziemniaczane, które znajdziecie u mnie na kanale. Zapraszam do obejrzenia tego filmu też. Link znajdziecie gdzieś u góry. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do oglądania kolejnych filmików.